To dzieci nie nagrywały dzisiaj. Ja to tylko ruszę, nie? To może on będzie.
U mnie ginie boisko gra. Ktoś ma jest, jest. I za każdym raz jak Tomka.
No. To też myślałem, że nie zdążę, ale niedaleko się kręciłem. Ja też to
A
O, to część
Otwieram 13. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Trzebieszów. Witam serdecznie wójta gminy Trzebieszów. Przewidywany jest następujący porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie 13. sesji nadzwyczajnej Rady Gminy Trzebieszów i stwierdzenie praworządności obrad. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 9/72/19 z dnia 5 lipca 2019 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej województwu lubelskiemu. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad 13. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Trzebieszów. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że nasze obrady są ważne. Jest 9 na 15 radnych, nieobecni 6. Przechodzimy do punktu drugiego porządku obrad.
8. 8.
Ośmiu już.
9.
9.
Głosowania nad porządkiem obrad.
Za pierwszy raz jak prowadzi, trzeba za zasiać.
Za 6 osób nieobecnych. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 9/72/19 z dnia 5 lipca 2019 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej województwu lubelskiemu. Czy w tej sprawie ktoś chciałby zabrać głos? Panie wójcie?
Kilka słów wyjaśnienia. Ta zmiana uchwały wynika z przetargu, który został niedawno rozstrzygnięty na modernizację tego odcinka drogi wojewódzkiej w Trzebieszowie II i kwota oczywiście przetargu jest wyższa od zabezpieczonych pierwotnie środków, a zatem w poprzedniej uchwale w sprawie udzielenia pomocy finansowej województwu lubelskiemu. W związku z tym, że na poprzedniej nadzwyczajnej sesji pierwotną jest to wymóg formalny, ale niezbędny do tego, żeby ta inwestycja rozpoczęła się. Bez zabezpieczenia środków w odpowiedniej kwocie nie jest możliwe rozpoczęcie tej inwestycji modernizacji odcinka drogi wojewódzkiej w Trzebieszowie II. I tyle w kwestii wyjaśnienia. Na poprzedniej komisji budżetowej temat był omawiany, tylko ten element właśnie zmiany uchwały. Środki są już zabezpieczone w budżecie, ale nie ma zmiany w uchwale.
Jaka kwota?
Czy są jakieś pytania jeszcze do tej uchwały?
A jaka kwota?
Łącznie będzie 365 341 zł i 25 groszy.
A w pierwotnej wersji ile było?
W pierwotnej wersji było o 80, niecałe 2000 mniej. Przypominam, że to jest finansowane w 50%, więc ze strony gminy to jest kwota 41 tysięcy, chyba tam 20 zł. Tak mniej więcej. Ten udział procentowy się nie zmienia, czyli rozkłada się po 50% na obie strony.
Jeszcze jakieś pytania?
Tak trzeba to zgodnie, bo to uchwałę można było i na poprzedniej sesji przeprowadzić. No nic, dobrze.
Zatem przystępujemy do realizacji punktu trzeciego. Uchwała nr 13/87/19 Rady Gminy Trzebieszów z dnia 16 października 2019 roku w sprawie zmiany uchwały nr 9/72/19 z dnia 5 lipca 2019 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej województwu lubelskiemu. Przystępujemy do głosowania.
No to już zmieniam.
Nie było? Nie było?
I proszę bardzo.
Kończymy głosowanie.
Nie głosował.
Co?
Wiesiek nie głosował.
O, za amen. Za amen się.
Wiesiek nie głosował.
Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła uchwałę. 9 osób za, 6 nieobecnych.
Nie wyświetli.